Czwarta rano, idziemy w garażu i jedziemy zaraz na zlot.
Dzień dobry towarzystwo, śpicie? Nie śpią. No, obudziliśmy się o 4:00, za 10 szósta jedziemy. Jeszcze zatankować się trzeba i Energylandia. Zostało 70 kilometrów.
Tutaj zróbmy ładne.
Most. Rzeka Przemsza. Mijamy rzekę Przemszę. O, taki mostek elegancki.
Dobry wieczór Państwu. Ogromnie się cieszę, że spotykamy się we wspaniałym gronie. Któż może lepiej się bawić, kto lepiej potrafi spędzać czas niż miłośnicy kamperów. Jak to jest, że powstała ta impreza? Zawsze musi być ktoś, zawsze musi być pewna idea. Krzysztof Gołda.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie.
Krzysztof Gołda! Spirytus Movens, twórca i pomysłodawca.
No tak, to prawda, Wojtku. Zawsze miałem taki pomysł w głowie, żeby tutaj na południu, przy parku właśnie rodzinnym Energylandia, stworzyć właśnie coś takiego. Specjalnie dla Was, żebyście się mogli bawić, żebyście mogli przyjechać, pooglądać pojazdy. Ale niestety sam ja, moja osoba, no nie dałaby rady absolutnie. Więc pomysł poddałem panu Wojtkowi Sierpotowskiemu.
Krótko mówiąc, zapukał do swojego szefa i mówi: Wojtek, a może coś my razem?
Wielkie brawa!
A Wojtek na to, why not? Ale czy będzie pogoda? A na to Krzysiek, tą sprawę zostaw mnie, ja to załatwię. No więc jak już wiedział Wojtek, że będzie pogoda, to wtedy...
Wtedy pomyślałem, że trzeba to zrobić. Witam wszystkich! Kilka osób się zebrało. Zawsze pierwszy raz jest ten najfajniejszy, bo możemy się poznać, a potem wiem, że impreza i tak będzie super. I od razu wiedziałem, że pomysł Krzyśka wypali. Wiedzieliśmy też o tym, żeby was wszystkich tutaj zaprosić, to musimy mieć też współorganizatorów. I serdecznie chciałem przedstawić Grzegorza Dubrowskiego jako przedstawiciela Kampermajstrów, założyciela Kampermajstrów. Dobrze go znacie?
Witamy, Grzegorz.
Proszę, Grzegorz.
No witam.
Dwa zdania od ciebie.
Witam was serdecznie. No już chłopaki powiedzieli, jak to się zaczęło. No tutaj ten Krzysiu, tak jeszcze przypomnę taką historię na dokładnie równo rok temu, dosłownie równo rok temu, Krzysio do mnie podszedł na moim zlocie na Mazurach i mówi tak.
Gino, fajnie by było kiedyś coś razem zrobić, takiego coś mega dużego.
Coś innego.
Coś innego.
I wtedy pomyślałeś, że chodzi mu o coś zupełnie innego, prawda?
No i
<laughs> Będzie pięknie, ale niech padną te oficjalne słowa tego, który wymyślił tę imprezę.
więc tak, kochani, faktycznie otwieramy nasz pierwszy karawaningowy festiwal w Energylandii 2023. Chciałem nadmienić, że no pierwszy raz, ale odwiedza nas ponad 200 załóg. Jeszcze teraz dojeżdżają. No i chciałem powiedzieć, że tego typu wydarzeniem jesteśmy najwięksi w Polsce!
No to niech padną te słowa, że pierwszy festiwal karawaningowy uważam
Za otwarty ElCamperos!
Godzinka 9 za 15. Ale większość jeszcze się nie wyłania. Już jest piękne słoneczko. Już czuć, że będzie ciepło. Sami główni organizatorzy. A tam stoi sobie super żabura. Idziemy sobie na wycieczkę rowerową.
Wow, co to jest?
W domu zostało.
Ostrzegają, pilnują. To jest netto 18 tysięcy randów. Anestezjolog 10 tysięcy randów. Dentysta 3 tysiące randów. Leczenie na przykład kanałowe do 5 tysięcy. Wpisał się do towarzystwa misyjnego, bo właśnie marzył o takich podróżach gdzieś właśnie.
Jeśli się jeszcze nie zaczęła, a ma się zacząć, to
No dobrze, przepiękna noc, więc zaczynamy, moi drodzy, wszyscy razem, okej? Hej! Hej! Nosi w sobie ciepły front, a jest nas milion. Rozpalamy lądu ląd, aż po horyzont. Hej! Całą noc chcesz się bawić, niech ci świat. Ej! Na cały głos jest mi dobrze, nie chcę spać. Tutaj kogoś, kogo bardzo kochacie, to uściskajcie najmocniej, a my lecimy śpiewać.
Los Camperos tutaj jest specjalnie. No musi być. Tutaj i od organizatorów zamówili, żeby zagrać ten jeszcze jeden numer.
Wojtek na scenę!
Ostatni numer dzisiejszej nocy.
Wojtek, zaśpiewaj! To tyle lat, ale afera.
Jedziemy!
Proszę nie wchodzić, nie, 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 nie. Nie ma, nie ma. Tu proszę.
O, dzisiaj tu, a jutro tam chcę być.
I uwaga, halo, ludzie ElCamperos.
Każdy smutek tyle trwa co
I o ElCamperos!
Komu drogę mówiąc Czas na zmiany, żeby wreszcie żyć.
Krótko temu czas. Tyry, ty, tyry.
Po drodze warto, stać mnie na to,
Nie warto stać, żeby być
zawsze sobą.
O ElCamperos! I do góry ręce! Tetery, tetery.
Palcem po mapie snuję plan, to bez znaczenia, gdzie się zbieram.
Każdy tańczy z partnerem po swojej prawej stronie!
Czasem na pochybę tym, co teraz.
Wyzwanie! Lewa jeszcze, sorry.
O, dobrze z sobą było nam lecz
I uwaga!
O, dzisiaj tu, a jutro tam, bye bye.
I o ElCamperos!
Komu drogę mówiąc, krótko temu czas. Czas na zmiany,
Żeby wreszcie żyć!
Żyć po drodze warto,
Nie warto stać, żeby być
stać mnie na to, zawsze sobą.
O ElCamperos! Idziemy! ElCamperos! O ElCamperos! O, o! Tere, tere. Tere, tere, tere. I cisza! Nutka. To są Mazury. Tylko Mazury.
Brawo!
A potem będzie tylko lepiej, tylko szybciej i mocniej.
Drogę mówiąc krótko temu czas. Czas na zmiany, żeby wreszcie żyć. Żyć po drodze warto,
Nie warto stać, na to, żeby być.
stać mnie
Teresa,
temu czas. Komu drogę
Chyby, Kuby, Kuba i... O!
Campero!
Brawo, brawo, brawo! Dziękujemy! I powoli kończymy.
Okay, yeah. Because you know, it's like my first time and when I came here, I was like, fuck yeah, Poland so fucking beautiful, people is nice, like everything is fucking good.
Hello.
So I wish I could do a road trip around here, but you know, I don't know. I need to learn.
No to otwieraj. No.
O, i cyk, dojechaliśmy. 629 prawie kilometrów. I jeszcze troszkę jest robki. U nas Energylandia pod domem jest. Pod chałupą normalnie. Można poskakać, roller coastery, wszystko jest.